Szanowni goście, mieszkańcy miasta i gminy Sobótki, jest mi niezmiernie miło powitać Was na dzisiejszej uroczystości. Kochani, kiedyś ktoś mi powiedział, jeżeli bardzo czegoś pragniesz, to to marzenie może się spełnić. Chciałem, aby ten rynek ożył. Zawsze to powtarzałem, róbmy wszystko, żeby na ten rynek wyszli ludzie, żeby się czuli dobrze, żeby się chcieli bawić. I to dzisiaj się dzieje. Serdecznie Wam za to dziękuję. Dziękuję mojej szalonej, ale bardzo zapracowanej obsłudze i pracownikom gminy, którzy stanęli na wysokości zadania. Te piękne dziewczyny w wiankach, które tu są. Jesteście wielkie. Dziękuję serdecznie samorządowcom, którzy odpowiedzieli na nasze zaproszenie. Dziękuję panie marszałku, panie starosto, panie starosto. Dziękuję burmistrzom i wójtom naszych sąsiednich gmin, którzy przyjechali do nas. Cieszę się ogromnie, ponieważ jesteśmy sąsiadami i musimy z sobą dobrze żyć. Budujmy te normalne relacje. Kochani, życzę Wam wspaniałej zabawy, abyśmy z tęsknotą czekali na przyszły rok, na powtórkę edycji Targów Sobótkowych. Wszystkiego najlepszego.
Bardzo serdecznie. Okazja wspaniała, żeby się spotkać też w pięknych warunkach przyrody, piękna pogoda. Nie ma czegoś takiego jak za krótkie wystąpienia i przemówienia, także ja już przestaję mówić. Bawcie się Państwo tutaj bardzo dobrze. Próbujcie tych regionalnych produktów, bo tego typu wydarzenia to też jest ważna rzecz, że regionalne produkty można zobaczyć, można skosztować i można poczuć. Dziękuję bardzo. Życzę udanej zabawy.
Ja bardzo krótko, ale przede wszystkim gratuluję panu burmistrzowi, mieszkańcom za reaktywację tej tradycji, bo dzisiaj sobie faktycznie możemy tutaj wiele wyczytać z tych pięknych pism, które początkowały te wydarzenia, które dzisiaj reaktywujecie. Bardzo serdecznie gratuluję mieszkańcom. Turystom po prostu życzę smacznego, bo tam są takie świetne produkty, już idąc tutaj na rynek próbowałem kilka. Jest taka sowa chyba, czy to jakiś jastrząb, który dzisiaj wypłasza ptaki. No jest wiele atrakcji, bardzo serdecznie gratuluję burmistrzowi za całą oprawę i oczywiście tym paniom i koleżankom moim z pracy również gratuluję, bo są przepiękne, naprawdę. Gratuluję wam. Wszystkiego dobrego.
Witam bardzo serdecznie. Panie burmistrzu, dziękuję za zaproszenie. Myślę, że gminę Sobótka i powiat świdnicki łączy piękne miejsce, zagospodarowane miejsce, jaką jest Przełęcz Tąpadła na granicy gminy Sobótka i Marcinowice. Przez wiele lat powiat świdnicki z samym miastem Sobótką współpracuje w wielu dziedzinach, ale przede wszystkim w tych dziedzinach sportu. To organizacja i wyścigów kolarskich, i wspaniałego półmaratonu ślężańskiego, którego organizatorem jest Antek Stankiewicz. Serdecznie go z tego miejsca pozdrawiam, również jako prezes Dolnośląskiego Związku Lekkiej Atletyki. Mam nadzieję, że ta współpraca będzie trwała, a dzisiejsza impreza jest kolejną wspaniałą imprezą, która tą gminę rozsławia. Gratuluję Państwu, życzę słonecznego, dobrego dnia i wspaniałych chwil w dzisiejszych targach. Dziękuję bardzo.
Nazwiska, do której wierzchu niegdyś Sobótki padane jako święte ofiary bogom poświęcane.